Siemanko, moi widzowie, dzisiaj wam pokażę, jak dodać sobie populację, armię, pieniądze i ogólnie parę komend do Age of History 2. Na początku sobie wybiorę państwo, dajmy na to Czechy, bez żadnego przedłużania i klikamy graj. Ja nie pokażę na jedno z ich, ja tylko nie chcę ich niszczyć. Tutaj klikamy tutaj lewy górny róg, flagę naszego państwa klikamy i tutaj wpisujemy H I. Jeżeli chcemy, teraz wam pokażę, jak dodać sobie armię, albo i ludność jednocześnie. To wpisujemy tutaj s, e, r, nie, sorry, army, s, e, t i 9, 9, i teraz od razu no mamy tyle wojska. Jeśli chcemy mieć dużo populacji, to po prostu niszczymy to wojsko. I mamy w całym kraju mnóstwo populacji. I teraz wam pokażę, jak wywoływać wojnę za pomocą konsoli. Wpisujemy tutaj H I. Na przykład wybieramy sobie, że chcę, żeby Francja zaatakowała Burgundanię. To klikamy na Francję i piszemy idy, znaczy nie na Francję, tylko na państwo, które chcemy, żeby zaatakowało inne państwo. I zapamiętujemy ten numerek, czyli 243, to jest numerek Francji. I wpiszemy na państwo, które ma to Francja zaatakować i klikamy Enter. No to Księstwo Burgundii ma 19, a Królestwo Francji ma 243, więc piszemy w ary 2, 4, w ary przez W 2, 4, 3, spacja 19. I w taki sposób Księstwo Francji, czy Królestwo Francji zaatakowało Księstwo Burgundii. Teraz wam pokażę, jak dodawać sobie pieniądze. Więc piszemy, wchodzimy w to samo i piszemy znowu H I i piszemy po prostu money. M, O, N, E, I 450, co nie? My sobie kasę dostajemy. <coughs> Przepraszam za mój głos i ogólnie za to, że kaszlę, jestem chory. Może w innych filmach się pojawi lepszy głos, jak już będę miał, jak już sobie ogarnę lepszy mikrofon chociażby, bo ten mikrofon kupiłem za no, chyba 20-30 zł. I ogólnie to jak już, no to już chyba wam pokazałem wszystkie najpotrzebniejsze komendy. A i jeszcze jeżeli chcemy sobie dodać tak trochę armii, co nie? Tak chyba 450 albo coś koło tego. My I wpisujemy army, armii i dodaje nam 300 armii. S army, enter i dodaje nam 300 armii. Co mogę jeszcze pokazać? O, fajne w opcjach gry. Na przykład jak chcecie mieć taki jak ja, to po prostu zjeżdżacie na dół i niestandardowy kursor. Tu macie taki, a niestandardowy kursor to jest tak jakby rękawiczka. No i to chyba tyle, co chcę wam powiedzieć w tym odcinku. To było na tyle i pa, pa, już nie mam nic więcej do powiedzenia.